Siemanko, któremu wstaje, temu Pan Bóg daje, takie jest przysłowie. Właśnie wstaliśmy, spaliśmy niewiele czasu, ale wczoraj spotkaliśmy bardzo miłych ludzi na miaście, właśnie, latając aeroplanem nad Śródmieściem <laughs> Południowym, nad centralną Warszawą i Dzikim Zachodem. Spotkaliśmy z kolegą wczoraj bardzo dużo miłych, fajnych osób i wczoraj mnie napadło, że napiszę dla pewnej dziewczyny kawałek. I tak właśnie się stanie. Już niebawem ujrzy światło dzienne. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nie chcę specjalnie go za bardzo koloryzować i wstawiać w takich barwach i w świetle, że to jest w ogóle, to będzie sztos i tak dalej, <laughs> ale będzie, kurwa petarda. Naprawdę będzie sztosem. Będzie mega sztosem. <laughs> Przynajmniej w moim mniemaniu. <laughs> Jakie śmiechy. Nie ma, koniec z gangsterką, koniec, koniec, koniec. Teraz tylko ja, moje zwierzaki, czyli wiadomo, Marusia i konik. I absolutnie nic poza tym. Żadnych prymitywnych tematów, żadnej patologii, marginesów, innych różnych tego typu. Teraz tylko peace, <laughs> love and ecstasy. <laughs> A o moje wakacje się nie martw tam jeden z drugim. Ja mogę spędzić te wakacje na balkonie i tak mam cały rok wakacje. <laughs>